Cześć, z tej strony Kornel, NieMaLekko. Problem asymetrii siłowej kończyn. Czy go posiadasz? Może on się objawiać tym, że w ruchach symetrycznych czujesz nierówną pracę kończyn, bądź wręcz widzisz, że jedna ręka pozostaje niżej, druga wyżej i cała sztanga przechyla się, a ty skręcasz się na jedną stronę. Problem ten może prowadzić do asymetrii w całym ciele, a nawet do kontuzji. W waszych propozycjach na ten odcinek widziałem, że proponowaliście również asymetrię między przodem, tyłem, górą, dołem, więc asymetrii nam na pewno nie zabraknie, ale dzisiaj zajmijmy się właśnie asymetrią pomiędzy kończynami. Musimy zacząć od fundamentów, ponieważ połowa świata, która dowiaduje się, że ma asymetrię siłową kończyn, wzmacnia dalej silniejszą kończynę zamiast słabszą, a to tylko dlatego, że już na przedbiegach źle się zdiagnozowali. Z tego powodu zróbmy sobie quiz. Wyobraźmy sobie sytuację podczas wyciskania leżąc, ponieważ to głównie tam zatroskani trenujący siłowo są zmartwieni swoją asymetrią, tam widzą duży dysbalans. Więc wyobraźmy sobie, że wyciskam. Opuszczam sztangę, opuszczam i dochodzę do, do dołu. Potem zaczynam wyciskanie i napotykam na barierę, pre, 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 nawet kreatyna nie pomaga. I w tym momencie zaczynam się skręcać. Prawa ręka idzie do góry szybciej, a lewa zostaje w dole. Potem cały ciężar jest już skręcony, jest bardzo brzydko, ale dokończasz bój, byłeś w stanie to zrobić. Teraz mamy pytanie za tysiąc punktów. Która ręka była tą słabszą? Macie czas na odpowiedź? Uwaga! Odpowiedź może być zaskakująca, ale słabszą ręką w tej konfiguracji jest ręka prawa, a mocniejszą jest lewa. Zapytacie, że to bez sensu, przecież ta, która wykonała swoje zadanie szybciej, lepiej, czyli prawa, ta, która pierwsza uniosła się, była tą silniejszą, a druga spaliła i była słabszą. Jednakże jest to troszkę bardziej skomplikowane. Pamiętajcie, że nasze ciało działa jak jeden organizm, jest jednym organizmem i strategicznie tak dobiera swoje ułożenie, żeby ułatwić pracę swoim podzespołom, czy są silniejsze, czy słabsze. Zauważcie, że gdy skręcam się w ten sposób ku lewej stronie, to większa ilość ciężaru na kiju zostaje przeniesiona w stronę lewą. Czy wydaje Wam się to logiczne, że nasze ciało pozwalałoby, by większa ilość kilogramów była przeniesiona na stronę słabszą? Zupełnie nie. Nasze ciało instynktownie przynosi większą ilość ciężaru na stronę mocniejszą. Dzięki temu może ona zapracować mocniej. Zostaje lekko w dole, by większa część kilogramów była na niej i w ten sposób może docisnąć mocniej i tym samym sfinalizować zadanie. Tak więc możemy tutaj rozwiązać ten odwieczny problem, która strona jest słabsza, gdy się skręcamy, gdy sobie w ten sposób ułatwiamy. Strona prawa, ta, która poruszała się szybciej, za to została odciążona i teraz mamy już całą układankę w całości. Podobnie sprawa ma się z przysiadem. Gdy wstaję nierówno i moje biodra przesuwają się w jedną stronę, dajmy na to, że w tym przypadku w stronę prawą, to można by powiedzieć, że jest to spowodowane tym, że lewa kończyna pcha mocniej i przez to skręcam się na drugą stronę. Jednakże jest to znów odejmowanie inteligencji naszemu ciału, ponieważ nasze ciało naturalnie obciąża mocniejszą kończynę. Więc gdy biodra w przysiadzie skręcają się na prawą stronę, to prawa noga jest mocniejsza, pomimo tego, że kolano się zapada, to mimo tego ta strona jest obciążona bardziej. Znaczy to, że jest silniejsza, a tamta druga jest automatycznie odciążana. Mam nadzieję, że to, która strona jest silniejsza, a która słabsza, mamy już za sobą i jest wyklaryfikowane. Natomiast teraz zajmiemy się biznesem, czyli tym, po co tu jesteście. A więc jak się tego czortostwa pozbyć? Musicie wziąć pod uwagę, że jest to przede wszystkim zły nawyk. Nie jest to coś, czym tylko wy jesteście obdarzeni, a inni są symetryczni. Każdy z nas jest asymetryczny. Jednakże wy, posiadając na początku swojej drogi z ciężarami brak techniki i brak odpowiedniego setupu, brak odpowiedniej stabilności i napięcia, pozwalaliście w ostatnich powtórzeniach na przykład skręcić się, tak by pomóc swojej słabszej stronie użyć tej silniejszej. <clears throat> Natomiast osoba z dobrą techniką i w odpowiednim spięciu nie pozwalała sobie na to. I gdy coś takiego się pojawiało, to nie skręcała się, tylko na przykład paliła powtórzenie. Dzięki temu wykształciła sobie nawyk poprawnej techniki i nie skręca się, dzięki temu ta siła również z czasem się wyrównała. Na psa urok niestety u Was ta siła nie miała okazji się wyrównać, ponieważ te ostatnie powtórzenia, gdy chcieliście trenować mocno, chcieliście mieć efekty, pozwalaliście sobie nawet na lekkie skręcenie. Jednakże z czasem może to powodować kłopoty i pogłębienie tego skręcenia, na przykład przy testowaniu jakichś maksymalnych możliwości. Jak więc się tego nawyku pozbyć? Otóż nawyki w treningu siłowym są równie trudne do pozbycia się jak w życiu codziennym. Wymagają bardzo wiele zmian i inwestycji czasowych po to, by móc nowy wzorzec ruchowy zainstalować na Twoim oprogramowaniu. Stare wzorce ruchowe są dla nas komfortowe, natomiast nowe są bardziej energochłonne i nasze ciało nie chce ich wplatać. Zauważcie, że gdy zejdziecie z ciężarem do niższych ilości, to znaczy na przykład rozgrzewacie się pustą sztangą, to żadnej asymetrii nie ma. Asymetria siłowa występuje dopiero wtedy, gdy ciężar jest sowity, a seria ciężka. Tak więc, by pozbyć się tej asymetrii siłowej, po pierwsze umówmy się, że musisz swoje ciężary obniżyć do takiego poziomu, byś nie musiał tej asymetrii wykorzystywać.
Dzięki temu możesz zainstalować w sobie większą ilość powtórzeń, możesz wykonać taką ilość powtórzeń, by móc pobudzać te symetryczne umiejętności. Więc to jest najważniejsza sprawa. Zejdź z ciężarami do dołu i wykonaj bardzo dużo powtórzeń. Każde ma być symetryczne. Już nigdy nie wykonuj asymetrycznych powtórzeń, nawet jeżeli miałoby to znaczyć opuszczenie sztangi, spalenie boju bądź haniebne zejście w dół z przysiadem. Mam nadzieję, że coś tam Cię będzie chronić. Jednakże nie wykonuj nigdy, nie kończ powtórzeń asymetrycznie, bo to po prostu jest zły nawyk. W nauce mniej więcej wśród trenerów krąży ilość około tysiąca do trzech tysięcy nawet powtórzeń, które są wymagane do tego, by zainstalować nowy wzorzec ruchowy, by również oduczyć nas starych, nieprawidłowych wzorców. Więc jest to długa droga, duży wysiłek, ale mam nadzieję, że się uda. Jakby tego przydługiego monologu nie było za dużo, to jest jeszcze druga kwestia i drugi sposób do omówienia. Przede wszystkim zbadaj swoje zakresy ruchu. Gdy masz różnicę w mobilności ze stroną prawą a lewą, to twoje ciało będzie miało problem z symetrycznych, z symetrycznym ich zaangażowaniem. Tak więc gdy schodzisz w dół do przysiadu i na przykład twoje, w twojej prawej nodze są ograniczenia związane ze stawem skokowym, to twoje ciało będzie miało problem z zaangażowaniem tej prawej nogi i w ten sposób mogą się wyrobić dysbalanse siłowe, gdy tak naprawdę problem jest czysto mobilnościowy. Nie będę tego tu rozwijał, ponieważ to zależy właściwie od całego badania fizjoterapeutycznego i badania zakresów ruchu, więc możecie próbować to robić sami bądź zbadać się u kogoś. W każdym razie różnice w mobilności też są tutaj ważną sprawą. Podaliśmy sobie już dwa sposoby na walkę z asymetrią siłową. Pierwszy z nich to restrukturyzacja swojej techniki. Wykonaj tysiąc powtórzeń lub więcej z mniejszym ciężarem, idealna technika, pozbądź się złych nawyków skręcania i zainstaluj nowy wzorzec ruchowy. Druga, drugi sposób to skorygowanie ewentualnych różnic w mobilności między kończynami. Natomiast trzeci sposób jest sposobem często przytaczanym w mediach społecznościowych lub przez trenerów i dlatego właśnie musimy się mu przyjrzeć i przeanalizować, czy jest skuteczny. Gdy masz problem z wyciskaniem leżąc sztangą, to dlatego, że twoje ręce były połączone i ta mocniejsza może pomóc słabszej. I dlatego właśnie poleca się wykonywanie wyciskania leżąc hantlami, bo wtedy słabsza ręka będzie mogła spracować autonomicznie i dzięki temu szybko nadgoni tą mocniejszą. Czy jednak jest to skuteczne? Jeżeli wykonywaliście wyciskanie leżąc hantlami z dużym ciężarem i dawaliście z siebie dużo, dochodziliście do maksa swoich możliwości, to wiecie, że również można się w tym ćwiczeniu skręcić. Dlaczego? Dlaczego możemy to zrobić, skoro dlaczego nasze ciało w ogóle to robi, skoro nie możemy sobie pomóc drugą ręką? Otóż odpowiedź jest troszkę bardziej skomplikowana. Wszystko, co wykonujemy, jest zorientowane wokół naszej linii środkowej ciała, ok? Gdy wyciskam hantlami, to wykonuję to wobec linii środkowej ciała. Gdy dochodzę do maksimum swoich możliwości, to Moje ciało skręca hantle tak, by jeden był bliżej lub dalej właśnie tej linii środkowej. Gdy hantel jest bliżej linii środkowej, przybliża się do niej, to dźwignia skraca się, a ćwiczenie ułatwia się dla tej ręki. Natomiast gdy drugi hantel oddala się, to dla niego ćwiczenie się utrudnia i większa ilość ciężaru jest przerzucana na tą stronę. Tak więc nie trzeba mieć wcale połączonych rąk po to, żeby nasze ciało się skrzywiało i by kształtować asymetrie siłowe. Tak więc problemem jest nawet nie samo połączenie kończyn, a samo skręcanie się ciała samo w sobie. Dlatego właśnie musisz oduczyć się skręcania, a nie myśleć, że tutaj triceps jest silniejszy, tutaj klatka jest silniejsza. Owszem, tak jest, ale to skręcanie ciała jest problemem, a nie te asymetrie siłowe, które dotyczą każdego z nas. Dobrze, dobrze, a co z często polecanymi ćwiczeniami jednorącz bądź jednonóż? One powinny pomóc, prawda? Przecież nie mogę sobie ani pomóc jedną ręką, ani z drugiej strony się przechylić asymetrycznie. Otóż tutaj byłbym ostrożny, ponieważ możesz się przechylić asymetrycznie, wykonując ćwiczenia jednorącz. Problem jest taki, że ludzie potrafią przechylać się bardziej na jedną stronę, wykonując tego typu ćwiczenia, niż na drugą, więc znów mamy asymetrię. Nieważne więc, więc jaki ruch wykonujesz, ważne jest to, żeby trzymać świadomość ciała i swój tułów odpowiednio napięty, odpowiedni setup, tak by wykonywać to ćwiczenie symetrycznie. Byłbym również ostrożny, ponieważ wzorce, które wykonujesz jedną ręką, mogą mieć troszkę słabsze przełożenie na te duże ćwiczenia wielostawowe, na których większości ludzi zależy najbardziej. najbardziej. Tak więc, by poprawić ćwiczenie oburącz, symetryczne, wielostawowe, wykonuj właśnie je i stań się mistrzem w nim. Czasami może zdarzyć się tak, że wykonując bardzo dużo ćwiczeń asymetrycznych, wcale nie będziesz mieć takiego przełożenia, jakie byś chciał na te ćwiczenia, na których nam zależy. Omówiliśmy sposoby korekcji, a teraz czas na moje słowa na niedzielę, jeżeli chodzi o symetryczność ludzkiego ciała. Nie martwcie się nierównością siły swoich kończyn, gdy nie powoduje to dużych problemów bólowych bądź naprawdę widocznych, skandalicznych dysbalansów. Gdy jest to delikatne, jest to zupełnie normalne i każdy z nas ma właśnie w ten sposób zbudowane ciało. Nasze ciało wręcz, co ciekawe, choć to temat na troszkę inne wideo, specjalizuje się w jakichś czynnościach. Na przykład prawa ręka jest zwykle bardziej precyzyjna, a lewa mniej precyzyjna, ale zwykle silniejsza. Można to zobaczyć na przykład podczas odkręcania słoików, gdy często mężczyźni używają na przykład lewej ręki, by stabilizować ten żelazny, żelazne wieko. Więc nie martwcie się asymetrią. Nawet Usain Bolt, co ciekawe, ma bardzo duży dysbalans, jeżeli chodzi o siłę odbijania się od gruntu, jeżeli chodzi o obie nogi.
Gdy odbija się stroną prawą, to generuje nawet piętnaście procent większą siłę odrzutu, a także zostaje około właśnie piętnaście procent dłużej na tej nodze podczas sprintu. Nie widać tego z zewnątrz, on sam tego nie czuje, ale zostało to pomierzone aparaturą dokładną. Nie ma z tego powodu problemów, jest niesymetryczny. Tak więc gdy wy również nie macie bólu z tego powodu, to odpuśćcie sobie martwienie się tym, możecie podjąć lekką korekcję, ale naprawdę nie zmieni to jakoś bardzo waszego życia i nie musicie być idealni jak dwa skrzydła motyla. Asymetria jest naturalną cechą ludzkiego ciała, nawet nasze organy to pokazują. Sam nie spodziewałem się, że wejdziemy tak głęboko w analizę, więc jeżeli jeszcze tu jesteście, to możecie zostawić mi komentarz na dole. Jestem ciekaw, czy dużo osób dociera do końca. I tak jak powiedziałem, w przyszłości omówimy sobie inne asymetrie. Góra, dół, przód, tył, co tylko nam się wymarzy. Do zobaczenia, pa pa.